Geneza nazwa jest bardzo prosta. Powstał trend na TikToku i na Shortsach, gdzie były edity z Sigmą i sobie tak pomyślałem, kurczę, jaka byłaby do dobra nazwa pod serwer? No jakieś Hyperium, no kurczę, no z niczym się nie kojarzy, nie? Jakiś P V P Legacy, no też Legacy tak, hmm. Ale Sigmę, no Sigmę każdy zna, no wyobraź sobie, że mówisz, no to idziemy na Sigmę grać. I wiesz, to jest po prostu taki fajny slang, który można używać i także, wiesz, można go także podpiąć pod promocję po to, żeby mm, pokazać, że ten serwer jest dobry, to znaczy, nie wiem, najbardziej Sigma Duelsy w Polsce. Na coś na takiej zasadzie po prostu szukałem jakiegoś słowa, które byłoby bardzo łatwe do zapamiętania.
No bo właśnie inne serwery mają to do siebie, że moim zdaniem nie wyróżniają się nazwą i to wszystko się zlewa. A faktycznie jak wziąłeś tego trenda, yy, w sensie słowo, które jest gdzieś tam trendujące na TikToku, no to wydaje mi się, że no strzał w dziesiątkę, więc to było bardzo dobrze przemyślane.
No, taki był generalnie cel tej nazwy. No, gdybym nazwał jakoś randomowo, nie wiem, spróbuję coś tak wymyślić na szybko. E, level P V P na przykład. To jest...
No można z brainrotów cokolwiek zrobić teraz.
<laughs> Tung Tung S M P.
No, <laughs> no z S M P no to to...
Tralala, tralala, trala craft.
<laughs>
No, ale wydaje mi się, że wiesz, że Sigma generalnie to jest takie coś, że nawet jeżeli ten trend na TikToku się skończy, to i tak sama w sobie nazwa Sigma jest fajna, że jakby to po prostu jest literka z alfabetu e, greckiego bodajże. I jakby wiesz, e, nawet jeżeli to przestanie trendować, to i tak sama nazwa w sobie dalej pozostanie ok.
Bardzo mądre podejście przyszłościowe.
To jest logiczne, że jakby prędzej czy później ludzie przestaną używać tej Sigmy, więc wiesz, trzeba po prostu zrobić tak, żeby, żeby powiedzmy, no nie wiem, nie nazwę serwera Tralalero Tralala, no bo to jest po prostu chyba zbyt krótki trend, że po prostu wiesz, na chwilę się pojawi i od razu zginie.
No tak.
A wydaje mi się, że Sigma trochę bardziej zapadła w pamięć, plus jeszcze znaczy coś innego poza tym kontekstem, więc na, na pewno byłaby lepsza ta, taka nazwa.
A w ogóle to skąd pomysł na to, żeby zrobić swój własny serwer, e, głównie właśnie przez te P V P?